Jaki to wszystko dla was! I że nie wyjdzie, kurwa, do...
O kurwa!
O! O!
Ta, no dajesz, dajesz, pokaż Ace'a.
Za Temerię, kurwa!
Po, no, robisz Ace'a, dajesz.
Patryk, ja dałem tornkę, no przestań.
Area. Bombs protected.
Myślicie, że jak będę miał człowieka jednego mniej, to mnie to złamie, kurwa?
Op four located a
Ty,
Lewo, prawo, lewo, prawo.
bomb. Protect
Tu, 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 tu.
ty idziesz pierwszy, czy... Ja pierdolę.
Ten seconds left. Five seconds.
Filip, jednak wracaj!
Bomb located by Op four.
Jednak gramy. No chuj mi w dupę, nie?
Blitz.
Gdzie?
Blitz obity, a Jana obita. Tam, gdzie zginąłem, oboje idą. Tak zwany rush.
Gdzieś ty zginął?
Ja pierdolę. Mnie nie zafleszował i Jana mnie dobiła, stary. Na dole.
Mm.
A, obiłem Blitza w ogóle, ty.
Po lewej byli bardziej.
A ja go zabiłem? Czy co, co?
Tak, zabiłeś Blitza.
Nie zabiłem go.
To kogo za... Po lewej, Domin!
O.
Kurwa. To kogo zabiłeś?
Czaisz to, że kurwa go nie zabiłem niby? Ja mam zero jeden, stary.
Aha.
Nie wiem, o chuj chodzi.
One friendly remaining.
Aha.
Ej, Krzychu, jak on nie zginął?
On przecież on headshota dostał chyba, tak mi się zdaje.
No właśnie, i to nie jednego, kurwa.
Ej, ale czemu kurwa go nie zabiłem?
Fajna gra. Dobra, już jest piętnaście H P na bębnie.
Y, Jackie, te schody. Jonderek, oznacz te schody.
Cholera.
Po prawej schody.
Jest, tu masz Ana. Drugi ci wchodzi tam.
All friendlies were eliminated.
Ale czemu ja go... Mi nie zaliczyło killa za tego
Mission failed.
Ale
Blitza, czaisz?
Jeden H P!
pokazało, że go zabiłeś przecież.
Nie pokazywało...
Nie.
A pokazało? A mi nie pokazało nic, stary, to
Gruba zwalony.
U mnie pokazało, że ty zabiłeś jednego i że potem ciebie zabili.
jest najlepsze.
Prawda to on w ucho
Aha.
Protect the bomb.
dostał, a nie w głowę.
Gdzie kurwa mój kill, wy gnoje jebane, moje K D niszczycie, kurwa, Ubisoft, ej! Nie wiem, ale wy chujami jesteście, nie dość, że fraga mi nie zaliczyło, to jeszcze goja zbanował. Nie, pierdolcie się.
Ale masz fajną mapkę za to.
Op four located a bomb.
Kurwa, na której miałem miejsce robić, a nawet kurwa gra na...
Protect it.
nie zaliczyła mi killa, mimo że zabiłem.
A mi dało asystę, no to jest hit przecież.
Filip mnie klątwą zaraził i chuj.
Ten seconds to insertion. Five seconds and counting.
Aha, jeszcze kamizelkę mają, kurwa. No bo na początku nie dałeś. Od razu jak się zrespiłeś? No to kurwa chujowo.
Tutaj okno.
Znowu Blitz.
Gdzie jest?
Yy, na dole, przy... tam gdzie ostatnio wjechał, nie wiem kto, kto wtedy był tam lesionem.
Zabity. O, i teraz killa dostałem.
U góry.
Ta, u góry.
Ten Fusysony z takim grubasem walonym.
A gdzie?
A Jana wpadła? No i macie swoją taktykę, dziwki jebane.
Osłaniajcie. Mam go.
Masz kogoś, Patryk?
Tak, jedna, tylko Twitchka jest.
Brawo. Dobra, spokojnie, panowie.
Nie wychylaj się wszyscy, bo...
No, nie, nie.
Ej, nagle mi zaliczyło killa. A nie, dobra, po prostu drugiego.
Niech każdy trzyma po prostu ten jakiś kąt i tyle.
Mhm.
Musimy to odrobić.
Znaczy wiesz, ja wiem, że tutaj było otwierane, nie?
Ktoś ją ma?
No dalej na gejsz.
Cały czas?
Na gejszy.
Dobra, czekajcie, czekajcie.
Tak, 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 na oknie.
Brawo, o to chodzi.
Ładnie.
Tak się kurwa wraca.
Mhm. Znaczy ja sobie radzę jako tako z tym blitzem, kurwa, na chillu, bo mam shotguna, nie? I po prostu strzelam, jak podbiega. I rzucam kulkę na koniec. A on nie umie oślepiać, jak coś trzymacie od niego dystans, to on będzie oślepiał was z dziesięciu
Zrobisz hacza?
Tak, hacza zreinforcować.
metrów, nie?
No, zreinforcuj hacza.
Domin, możesz zafrondować te dwie od głównego wejścia.
Wolę się zapytać, bo jeszcze jakieś taktyki by się im zrobili. Dobra, yy, to ja będę gdzieś tam też w pobliżu, w razie czego, gdyby było, wiesz, dwóch, był Blitz i jeszcze ktoś.
Mhm.
Dwa leczenia są tutaj w tym schowku jakby.
A ty poszedłeś na gejsza, okej.
Mm, Znaczy ja mam tutaj rota, nie?
Dobra.
Tu jest rot, jak coś. O, widzę, że ty też, kurwa. <laughs> Professional.
Profesjon...
Jak będzie Lion, to ty, kurwa, osłaniasz.
Ej, bo Fuse nam się może wyjebać od góry.
No, mm, jest dwóch
Pilnujemy góry.
To tak, kurwa.
u góry. Teraz już trzech, prawie.
Od dwójki? A, nie.
Obity, powalony.
Kto?
Mhm. Ej, tutaj mam.
Blitz. Dobra.
Brawo. Brawo.
Nice. To się ulecz, masz te Thunderbirdki.
Tam jest ktoś. E, drugie schody ten, Krzysztof.
Masz te, no, jest
Jest, dobra.
Nie wychylać, uważaj.
Thunderbirdka. Jackie, Jackie, Jackie. Jackie, chodź się ulecz. Szkoda, szkoda ginąć.
Mam go. To jest Twitchka. Mamy ich. Jeden tutaj jest.
Fuse do góry.
Ta, Krzysztof biegnie. Zszedł drugimi chyba schodami.
On szedł na dół. Dobra.
Dawaj go od pleców.
To on jest grub. Ty, on jest grub, przecież on przeżyje je, chyba jeden strzał z bożlicy, nie?
Mhm.
Kurde, to ja muszę mieć tego. Headshota.
Po prostu lekko kontroluj recoil na nim.
Już Bożli nie ma recoilu.
Pilnuj tej góry.
Ja trzymam główne.
Nóg jest cały czas na oknie u mnie.
Okej. Ja trzymam, jakby rotowała do głównego. Krzychu chyba też tu gdzieś jest celowany.
No, no, no. A gdzie jest nóg?
Poszła na lewo. Gdzieś tu.
Wyszedł albo się gdzieś kampi.
Jest nóg, nóg, nóg na oknie. Nóg leży.
Mam...
Hi, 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 hi.
Ładnie.
Nice.
Brawo. Brawo.
Jest przypisana tylko do, wiesz, do której kupiłeś.
Tak, tak, tak.
Mhm.
<clears throat> Dół czysty. Pewnie herbaciarnię wezmą.
Kurwa, ten mem jebany.
Co się śmiejesz?
Ten mem, co wuja powiedział. Z tą blondynką i z tymi murzynami.
Warden?
No Boże.
<laughs>
Co to jest za kapkan, panowie? Widzicie to?
Gdzie?
O kurwa.
Gdzie? O cholera.
Z tej i z tej, patrzcie, kurwa.
Ja pierdolę.
Ale.
Jebany technik.
Zrobił.
Informatyk, kurwa.
Nie wiemy, kto jest ostatni.
Tak, jak najbardziej. Nie.
Nie wiem, chyba jakiś gruby.
Mm, nie.
Okej.
Może Caveira.
Więc uważajcie na kamerę.
Ale mój ojciec nie gra.
<laughs>
Ach, ten no tata.
Uważajcie na skróty.
Tutaj nie ma akurat dużo skrótów.
Myślowe?
Uwierz mi, Krzysiu.
Dobra, ale wiesz, patrzę na kamerki, tutaj sobie tak od razu, tak wiesz. Tak o.
Ja wam przedronuję. Tutaj jest skampiony jeden w rogu. E, Warden w tym.
Mam Vigila?
Ładnie.
Mhm.
Wiecie, jak są te dwie ścianki, ala takie małe płotki, kurwa, i ten,
Dobra, dzwonię.
Tak, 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 no.
są kolumny, to właśnie za jednym tym się kampi. Mam kapkana. Ja chyba tego Wardena nawet wygłuszę, jak mi się uda. Kto rzucił mi smoka, kurwa? Zostawcie, rzu- czekaj, rzucam granat.
Kurde!
No mówię, rzucam granat, a
Pierdolę.
Ale
ten kurwa mnie
Kurwa.
ty wchodzisz mi pod celownik.
napierdala. No ale mówię, nie strzelaj, bo granat rzucam, kurwo, granat, a ty
Jak coś, to dacie radę
Ty,
kurwa we mnie
mnie uleczyć.
ale hip-hop!
Jak coś, dacie radę mnie podnieść spokojnie.
Hit.
Ja lecę po ciebie.
Dobra.
O, dobra.
Dankę.
Mógł był przy gejszy. Tamtąd nie zabił.
Nieźle,
Brawo, kurwa.
Krzysztof, ja nie rozumiem, jaki był proces myślowy.
Nie to... Nie to ty po prostu.
Poki...
Dobra, tylko uważajcie na te kapkany, a nie, że się wpierdalacie jak głupki.
Krzysztof! Nie, nie wpierdoliłem się.
Dobra, spokojnie, Patryk, spokojnie, opanuj grę.
Oho, już do mnie dzwonią, że głośny jestem. Za dwóch.
O.
O, znowu
Panuj grę.
To co my?
kapkan.
trzy jeden, Filip.
Kurde, ale się szukałem na te drony.
O kurwa, maestro. Mój największy wróg.
<clears throat> Zostawiam drona u góry, zawsze można wziąć brawę i przejąć i kapkanę i maestro.
Jestem.
E, ktoś idzie za mną od góry?
Ja
No...
Dobra.
mam drona u góry.
Okej.
Albo dobra. To ja pójdę z Danielem od strony Daniela.
Jackie, działaj.
A co ty, Daniel? A, bo ty brawo. Będziesz się bawił, ta? Weź pakę jak chcesz. Aha. Kurwa. Zacz... Dobra. Mogę się z nimi wziąć.
Oni nawet hacza nie zreinforsowali, Domin.
Mhm.
Nie, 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 o, niepotrzebnie.
A, bo ty ten, dobra, nie założyłem, sorry. Jak?
Dobra, czekaj, dronuję, to pomieszczenie jest czyściutkie. Nie wiem, poproś kogoś o drona, bo Domin góra czysta. Tu jest, tu jest kapkan. Kapkan biegnie naokoło. Zniszczył mi drona.
On spadł. Kapkan spadł.
Domin, osłaniaj drzwi.
Kurde! Oryx na schodach tam przy barze.
Ale tam poszło rzeczy, oni w ogóle na świecie nie są.
Nie wiem, kurwa, kapkan sobie przebiega znowu. Jakiś jebany drut pierdolony. O!
Bo jak osłaniaj.
Nie, no to jest kurwa hit.
Jest bandit.
Słyszę coś. Oryksa słyszę.
Kapkan na schodach na dziewięćdziesiątce.
Mam bandita.
Oryx tu, Domin.
Ty, bo ja u nich na sajcie jestem, oni wszystko pobarykadowali.
No wiem.
A nie możesz go przyjąć jakoś? A, w tym sensie wszystko.
Domin, z lewej będziesz miał.
A, bo tam był smoke.
Przejmij to. Znaczy...
Jesteś sam, Jackie.
<laughs> Bez kitu. Komu dajesz info, mordo?
No.
No kurwa, jedyna osoba jaka mia- była z tobą, to już na punkcie kurwa umarła.
No pro, próbuj, trudno.
Kurwa. Jak będzie dogrywka, to wszystko wina przez to, że goja mi zbanowaliście, kurwy.
<laughs> Leków nie wziął dzisiaj. Daj mu spokój.
Sprawdzam kuchnię. Kuchnia czysta, mają górę.
Mm.
Kapkan.
Wziąć Thatcher? Nie, Thatcher jest.
Weź ktoś przepałę.
A jaki jest?
A, faktycznie.
Daniel, możesz tu przejąć. Nie masz brawy, ale możesz przejąć. Dzięki. Z góry dzięki. Dobra, wpierdalamy się. Bez gumy im robimy.
Puls jest. Puls ostatni.
Panowie, pamiętajcie.
To niech ktoś idzie od dołu jak coś.
Nie musimy jak zwykle, kurwa, dogrywkę robić. Możemy to wygrać.
Ej, idźcie dwóch od dołu.
Słuchaj.
Dobra.
Nie ze mną te numery. W krok to ci mogę zajebać zara. Kopniakiem.
Jackuś, chodź do mnie. Oni prądu nie mają.
Aha. No faktycznie. Zadzwoń do Ace'a trzy trzy dziewięć.
Sześć dziewięć.
Ja pierdolę, to zjebałem. Jak kurwa siedział.
Dobra! Y, Puls nie żyje?
Kastla będziecie gdzieś tu mieli.
Ja tu będę miał z tej strony typiarza.
Gdzieś tutaj.
Kapkan obity.
Nie wiem, dostałem w pizdę, kurwa, bo stanął na... Gdzie on, kurwa, był? Aha, no gdzieś, kurwa, no na tym.
Kapkan leży! Ej, kapkan leży!
On nie leży? No właśnie.
Leży! On się wycofuje do kastla.
Jackie, trzymaj, trzymaj prawą stronę.
Nice,
Jest na B. Ej, przeskanuj! Przeskanuj ścianę! On tu jest. Nie, dobra, wycofał? Albo nie. Nie wiem, co on kurwa robi. Kastel jest tutaj. Idzie podnieść kapkana. Kapkana idzie podnieść. Będziesz miał dwóch. Na prawo.
A wyklik, o kurwa.
Nice.
Nice.
Brawo, kurwa.
Widzicie,
Zajebali się!
Ceką!
kurwa, o tym mówiłem!
Wysadził się ceką!
Zabili się!
Brawo, Jackuś.
Może kiedyś pojedziemy na te, kurwa. No bez kitu, Krzysztof, wypierdalaj, kurwa, a nie po nogach strzelasz. To cię uczył strzelać, kurwa, na wojnie jesteś, pojebie.
Myślę, że on po pijaku strzelał. Daj mu spokój.
On tu kielona, kurwa, zajebał.
Ej no, p- słuchaj, jak nie piję, to mój aim jest gorszy, no.